Cześć wszystkim, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj, jak już widzicie tutaj po lewej, będziemy robić redraw. Strasznie głupie słowo. Jeżeli wyglądam jakoś dziwnie albo brzmi jakoś dziwnie, przez to, że jestem chora i mogę gadać trochę przez nos, więc wybaczcie za to. 2 lata temu zaczęłam sobie taką, można powiedzieć, tradycję, a mianowicie zrobiłam ten oto rysunek, który wam się tutaj wyświetli. Jest to mój OC Krzysztof. I jeżeli znacie Krzysztofa z teraźniejszości, to wiecie, że on wygląda trochę dziwniej, a mianowicie trochę tutaj jest chudy <laughs> na tym rysunku, bo tak Krzysiu kiedyś tak nie wyglądał, Krzysiu kiedyś wyglądał w ten sposób. Był takiej zwykłej postury, nieumięśniony, niczym się nie odróżniający. Jedyne w sumie, co miał charakterystyczne, to rogi. <laughs> Więc narysowałam go od nowa rok później, w 2022 roku i wyglądało to w ten sposób. Ale jak widzicie, on już trochę tutaj przepakował, tak, ma te swoje rogi, ale ten sześciopak to wygląda trochę tak... No nie jest to pierwsza klasa, nie jest to nic szałowego, nie jest to ładne. I jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, to wiecie, że w 2023 wzięłam się ostro, ostro za rysowanie mięśni. <laughs> Klatki, sześciopaka, tutaj mięśnie rąk. I tak naprawdę przez cały rok studiowałam, jak to rysować, więc jak widzę ten obrzydliwy sześciopak z 2022 roku, to aż mnie gniecie. I w ogóle Krzysiek wygląda jakoś tak dziwnie, bo ja stwierdziłam, że ja nie zrobię tam line artu, albo taki, wiecie, zrobię bardzo delikatny i że ja to wyrenderuję, a ja nie umiem renderować i nie umiem kolorować i do dzisiaj, nawet na tej pracy, która tam się gotuje, ten kolor nie jest zbyt dobry. To nie jest jeszcze to, jeszcze muszę nad tym poćwiczyć, ale w tym roku już trochę tego kolorowania bardziej poćwiczyłam i te kolory nie są takie randomowe, bo jak widzicie na tym starym rysunku, te tło z jakiegoś powodu jest mega nasycone i odwraca całą uwagę. Ziom jest w ogóle jakby taki brudny i na nowszym rysunku próbowałam to trochę poprawić. Do dłoni ze starego rysunku nie mam żadnych zastrzeżeń w sumie. Wyszły całkiem, całkiem. <laughs> Te na obecnej pracy wyszły mi, ale zakryłam je i tak ostatecznie ogniem, więc nie wiem, jak to tam się gotuje, ale w głównej części tej pracy jest ogień, tak jak na tych poprzednich dwóch rysunkach, więc <laughs> tam, gdzie ogień zasłania ciało, <laughs> tam nie kolorowałam, nie chciało mi się naprawdę. Bo tego i tak nie widać, to po co ja mam to robić w ogóle? Ej, nie wiem, czy wspomniałam, kogo w ogóle przedstawia ten rysunek, ale ten rysunek przedstawia moje OC, Krzyśka. Krzysiek to jest gorący chłopiec, on włada ogniem, jak już możecie zauważyć. I jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o Krzysiu, to zapraszam do mojego filmiku z lore, on ma aż 40 minut i tam są wszystkie moje OC wyjaśnione od A do Z i ich wygląd, więc zapraszam, tam gdzieś się wyświetli karta, obejrzcie sobie, obejrzcie, oglądnijcie, obczajcie. Całość mi zajęła około 3 godziny i możecie zauważyć, że on na tym szkicu i na tym line arcie i potem jak go koloruję, aż do samego końca praktycznie, Ma coś nie tak z głową, <laughs> ale nie w tym sensie. Po prostu jego głowa jest za mała i ja wiem. Ja rysując to widziałam ten mankament i poprawię to. Na samym, na samym końcu już obetnę mu głowę i mu dokleję ją znowu, tylko że większą i to jakoś poprawię, więc nie martwcie się, na końcu mu ten łeb urośnie. Ogólnie to jest chyba jedna z lepszych prac, jakie robiłam w życiu. Ja jestem z niej dumna. Nie wiem, na jakim etapie to tam jest teraz, ale ja jestem z niej dumna. Jakby ten line art jest, jego klata, kolorowanie, jak na moje możliwości, też jest całkiem dobre i coś, co bym na pewno chciała za rok widzieć, jeżeli bym zrobiła redraw znowu tej pracy, a co pewnie zrobię, to bardziej dynamiczna poza, bo to jeszcze sprawia mi małe trudności, takie wiecie, bardziej dynamiczne pozy. Chciałabym, żeby na przykład on skoczył i robił ogniem i w teorii mogłabym to zrobić, ale ja wiem, że to by nie wyglądało jakoś super przy moich obecnych umiejętnościach i chciałabym, żeby to było lepiej pokolorowane, bo kolorowanie to jest moja pięta achillesowa. Nienawidzę kolorować i nie wychodzi mi to. Więc za rok chciałabym, żeby to się poprawiło, ale i tak widzę progres, widzę ogromny progres, porównując pracę z poprzedniego roku do tego. Tu jest ogromny przeskok. Musicie mi przyznać rację, że ta teraz wygląda o wiele lepiej jakościowo. Cały rysunek zmieściłam na około chyba 10 warstwach. Nie wiem, czy w ogóle przekroczyłam 10 warstw, może z tymi błyskotkami już tak. Możecie mi napisać w komentarzu, ile warstw wy robicie. Ja robię właśnie około 10, max, jakby to już jest max, więcej już nie będzie, 20. To już jest naprawdę rozbudowany rysunek. Jest taka youtuberka, nazywa się Winter Rose, w ogóle zapraszam do niej, ona też ma kanał artystyczny i jest super i też ostatnio robiła redraw, więc wspierajmy się nawzajem, ona jest małym youtuberem, zajrzyjcie do niej i zostawcie jej może łapkę, jakiś komentarz. Ona robi ostatnio redraw. Ona słynie z tego, że ona robi, ja nie wiem, setki warstw. Ja sobie nie wyobrażam, jak można się w czymś takim w ogóle połapać. Ja rozumiem robić foldery, ale nawet taki mini jakiś szczegół nieistotny dla mnie, ona robi na osobnej warstwie, jakby po co? Ja nie, ja wszystko robię na jednej. I teraz jak to mówię, to już ten redraw prawdopodobnie biega końca. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie robić redrawy. Nie wiem, jak to się wymawia po polsku. Redraw. Czy lubicie rysować od nowa swoje stare prace, żeby zobaczyć swój progres? Ja uwielbiam. Kiedyś nawet była taka seria na moim kanale, że rysuję od nowa swoje stare prace. I w sumie nadal jest. <laughs> Mogę to zaliczyć pod tą serię. Tak wygląda gotowa praca, tak wygląda skończony Krzysztof. Jestem z tej pracy dumna, tak jak już wspominałam. Naprawdę mi się ona podoba. Podobają mi się kolory, podobają mi się jego sześciopak, podoba mi się, jak jest ustawiony i jestem z siebie dumna, że zrobiłam taki duży progres w jeden rok. Mógłby być większy, ale zawsze coś. Pomału do przodu, za rok będzie jeszcze lepiej. Tak wygląda praca z 2021 i tu praca z 2022 i tu praca z 2023.
I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, to bardzo ważne. I komentarza dla zasięgów. Zróbcie jakiś redraw. Pamiętajcie, kończy się rok. Możecie się nim pochwalić na moim serwerze na Discordzie. Link będzie w opisie. Obczajcie mojego Instagrama. Trzymajcie się. Pa, pa, pa.